Siemanko mordeczki, ja jestem Blow i witam was w takim specjalu z okazji 2 milionów widzów. Nareszcie bardzo wam... Witam was w takim specjalu. Bardzo wam za to dziękuję i... Siemanko mordeczki, ja jestem Blow i witam was w takim specjalu z okazji 2 milionów widzów. Nareszcie udało nam się to wbić, za co wam bardzo, bardzo gorąco dziękuję. I stwierdziłem, że zrobię coś troszeczkę szalonego dla mnie. Zawsze chciałem spełnić swoje marzenie i zdrapać 2000 zdrapek. Wy też mnie bardzo często prosiliście o film z takich zdrapek. Co prawda ja tego zupełnie nie rozumiem, co jest ciekawego w zdrapywaniu zdrapek, ale wydaje mi się, że zdrapanie 2000 zdrapek będzie ciekawe. Szczególnie, że jestem ciekaw, czy uda mi się wyjść na plus. Oczywiście zdrapiemy najtańsze zdrapki po złotówkę i cały zysk przekażemy na cel charytatywny i możecie mi pisać w komentarzu, na co konkretnie, bo może macie jakiś pomysł, więc chętnie przeczytam i może coś razem wymyślimy. Także ja idę teraz do sklepu, zobaczymy, jak ludzie będą się na mnie patrzeć, gdy wejdę i poproszę o 2000 zdrapek. Jak widzicie, jestem na dworze i nie jest to green screen. I wydaje mi się, że kupienie 2000 zdrapek będzie bardzo ciężkie, ale trzymajcie za mnie kciuki i może się uda. Chciałbym kupić zdrapki u pani.
Dziękuję.
Ma pani?
Oczywiście.
A ma pani 2000 zdrapek?
Nie.
A ile ma pani?
Powiedzmy 15.
15 tylko?
Tak. Przychodzi tu jedna osoba, bierze zdrapkę za złotówkę, zdrapuje ją tutaj, śmieci mi strasznie. Wygrywa złotówkę i bierze kolejną, zdrapuje, wygrywa złotówkę, bierze kolejną.
I tak w kółko.
No.
Czyli co, nie udało się jeszcze nikomu wygrać jakiejś większej?
Większość chyba stówę kiedyś wypłacała.
Uuu. Jak 2000 zdrapek zdrapię, tak jak pan myśli, tak?
Zależy ile. No to 40% dzisiaj zrobić.
No to kurde. Tylko 40? Kupiłem tyle zdrapek, nie wiem, ile w sumie mam, zaraz obliczymy. Plus 91, plus 186, plus 486. Widzę, że pani się cieszy, że będzie pani nabijać te zdrapeczki.
Ja dzisiaj chyba z pięć sama zrobiłam.
I co, wygra pani coś?
W jednej wygrałam chyba 2 złote, a w drugiej nic.
No to piąteczka, gratuluję.
A to jakieś uzależnienie? Raz.
Czemu pani tak mówi? Wyglądam, nie? Na takiego uzależnionego.
A ja wyglądam? Mamy trzy rodzaje, to które pan wybiera?
No wszystkie. Czy tu jest jeszcze raz, powtórzmy, 546.
Tak, w sumie łącznie wszystkie.
1922 zdrapki. Także jeszcze jeden sklep i chyba już można zdrapywać. Ja myślałem, że będę jeździł przez cały dzień po sklepach i kupował te zdrapki, ale się udało. Czy mogę prosić 77 zdrapek?
Wszystko jedno jakie?
Tak, wszystko jedno, po złotówce. Tutaj jest 2000 zdrapek, także lecimy teraz do mnie i lecimy je zdrapywać.
Uda się coś wygrać. Miejmy nadzieję. Wróciliśmy i udało się 2000 zdrapek, także oficjalnie będzie zdrapywanie. Trochę tego jest, ale mam nadzieję, że uda mi się to zdrapać. Ogólnie dostałem też od miłego pana kilka zdrapywaczek, więc też mi się to przyda. I powiem wam, że z początku myślałem, że raczej będzie ciężko zyskać tyle zdrapek, ponieważ w pierwszym sklepie miałem 100 ileś zdrapek i w ogóle pani była bardzo niemiła. Że była miła, ale później niemiła i tak się nie wiedziała, czy chce mi sprzedać te zdrapki, czy nie chce, i w końcu mi sprzedała i było tylko 100. I sobie pomyślałem, kurczę, będę musiał objeżdżać ileś tam sklepów w Warszawie, ale udało się przy trzech sklepach, czterech i mam te 2000. Dobra, co wygrałem? Nic nie wygrałem. Znów nic. Uwaga! I co wygrałem? Znów nic! Czemu mnie to nie dziwi? To jest 10 tysięcy, znów jest 10 tysięcy, czyżby to było 10 tysięcy? Tak, 10 tysięcy. Dajcie mi szybkie 10, ja lubię szybkie 10. O. Przynajmniej 2 złote mi dajcie. O! 2 złote, proszę państwa, 2 złote! O! Czyżby... No i proszę państwa, dyszka. Kurde, przecież ja będę milionerem zaraz. Kuźwa, jaki tu jest syf. Czemu? Jak pani mówiła, żeby jej nie zdrapywać tych zdrapek w sklepie, to już rozumiem, o co jej chodziło. Po prostu nie chciała mieć takiego syfu w tym sklepie. O, proszę państwa, 10 złotych. Powiem wam, że za dzieciaka miałem takie wielkie marzenie, żeby zdrapać dużo zdrapek. I widzicie, jak YouTube po prostu spełnia marzenie. Złotóweczka. Jak widać, więcej jest tych niewygranych, ale zaraz ta kupka się zwiększy, zobaczycie. No czemu tu stówy jeszcze jednej nie było? No 100, jedna stówa i by było stówka, no. Dajcie mi jeszcze 10 zł, 10 zł. Jeszcze jedna złotówka i będzie... O, jest, mam złotówkę. Czy będzie tu jakakolwiek większa wygrana? 10 zł. Kolejna złotówka. Jest. Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Złotówka. Nie no, po prostu szkoda strzępić ryja. Zdrap pole sprawdź, odczytaj słowo kocha bądź lubi. Jeżeli odkryłeś słowo kocha, wygrałeś kwotę z pola kocha. Jeżeli odkryłeś słowo lubi, wygrałeś kwotę z pola lubi. Czyli tak naprawdę każde, które tutaj oddrapię, to już wygrałem. Uwaga. 0. Kocha. 0.
Lubi. 0. Jakbym miał lubi, to miałbym 30 zł. Złotóweczka, proszę państwa. Dobra, pobierę to. O, tu miałbym stówkę, tu miałbym 30 zł. No brawo, Karol, brawo. Złotówka. Chyba najwięcej się dorobię na tej zdrapce. Uuuu, 7 zł. Mamo, słyszysz? 7 zł, odkułem się. Dzięki, mamo. Co z tego, że powiedziałeś to z taką ironią w głosie, że po prostu jest mi teraz smutno na serduszku.
Dlatego mogły 2000 tego kupić, to ja jestem pod wrażeniem, synu.
Dziękuję, mamo.
2000.
Złotówka. 20 zł. Chyba największa wygrana aktualnie.
Powiedz mi, to ja coś wygram i wyjeżdżam.
Dawaj, mamo.
Co mam? Które? Ale może mogę wybrać?
I uwaga, będzie równe.
Zobacz, uwaga!
Coś się chyba... 0 zł.
Do góry. I jeszcze raz rubi.
No lubię.
I teraz jak miałam, wtedy miałam złotówkę, wcześniej 0, to teraz będę miała 10 tysięcy, tak?
No. Tak.
No to 3, 4, cicho, patrzymy.
0. Dobra, mamo, ty już idziesz.
I tym optymistycznym akcentem, synu, do widzenia.
Tak wygląda człowiek, który zdrapał 2000 zdrapek i to jest kubka zdrapek, które niestety nie udało mi się wygrać, a tutaj jest kubka, na której udało mi się wygrać. Na ekranie macie napisane, ile wygrałem, jaka była największa wygrana i czy polecam. Nie polecam, ponieważ jest to nieopłacalne. Oczywiście wszystkie zyski kieruję na akcję charytatywną. Piszcie mi w komentarzu, jeżeli macie jakąś konkretną do polecenia, to chętnie się zapoznam i wykorzystam wasze propozycje. A jeżeli nie, no to po prostu ja coś wymyślę i na to wpłacę pieniążki. Jako już nie udało się wygrać większej kwoty niż zapłaciłem, to oczywiście dopłacę, żeby była równowaga. Także tyle. Dzięki wielkie za 2 miliony widzów. Cieszę się, że ze mną jesteście. I mam nadzieję, że ten crazy pomysł na tą liczbę wam się podobał, bo to było troszeczkę dziwne, ale zawsze chciałem zdrapać 2000 zdrapek i spełniłem swoje marzenie. Także wielkie dzięki. Widzimy się w kolejnym odcinku i nie róbcie tego, co ja. Także trzymajcie się i piona!